Now you need to fix paranormal activity.
Czyli wchodzi taki Ra i on nie ma tego poziomu i możemy grać bez tego i mu nie włączy tych lepszych duchów. A z tym będzie mu włączało. Ale później być to exp dodatkowy.
Ten nowy duch jest na 10. level.
O kurwa, co upośledzony. Znalazłem łazienkę na parterze. Jest ile? 0 stopni. Where are you?
A mi bije też serduszko zaczęło bić.
Can you talk?
Mamy EMF 3.
I chyba już wyszedł.
Ej, zrobiła mi huch huch.
Uhuhuhu.
Tak. Ła!
Hunt, kurwa. A ty może iść na trudnym czy na łatwym?
Na normalnym.
Kurwa.
Chyba. Tak. Jebła mnie. Akurat wychodziłem.
Dobra. No mnie zaatakowała też dziś u góry.
Tworzyć żadnych drzwi.
Otworzyłem, dobra.
Ła!
Kurwa. O, pojebane.
Jest hunt. Ty na normalu?
Aha.
Się zamykają?
A huntuje normalnie, goni nas teraz. Spierdalaj po chacie gdzieś.
Próbuję.
Bo to jest adrenalina, nie?
Tak kurwa, jestem strasznie wolny. O.
O, dobra, po chancie.
Przyświeca. No.
Ale na łatwiej jest pojebane to kurwa.
O kurwa, zostawiła mi przejście szafką.
No, tak może teraz.
Ja pierdolę. Marian, zabierz mi to stąd.
<laughs> Ognisty zalc, kurwa, teraz, tak?
Co jak ona tam będzie? Boję się. O, odsunęła mi. Dziękuję.
Show yourself, I will catch you.
Ty kurwa lampkę zrzuciła nawet.
Tak, bo rzucę talerzami i pierdłami teraz. No, dziękuję. O, pikała miła. Gdzieś tu jest.
O, tu jest.
Atakuj, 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 kurwa, atakuj. No i co?
Chyba zamknęła mi drzwi przed...
Nie huntujesz? A, kici, kici. Uuu, uchnęła mi, kurwa. Na górę poszła, no.
It's working!
My friend?
Bezpieczne dźwięki. Przeklętego lustra prawidłowo zidentyfikuj zdjęcie odpowiedzi na ducha na tablicy.
Weryfikuj.
Okej.
Idę tam, kurwa. Ale chujowo zoptymalizowana mapa jest, bo już mi chwilami laguje. Ale. A najgorsze jest to, że nie wiemy co gdzie tu jest. I dalej nie wstawili tutaj skakania, kurwa.
Oj! Chłodek. EMF 3. Jak to nie? I robi teraz inny dźwięk, jak ci jest zimno. Twoja postać.
Gdzie jesteś, bo cię nie widzę, kurwa. A tu jesteś. Jest tutaj.
Tak. O kurwa.
Zobaczcie.
Kurwa, nie działa nic. I nie żyje, nie zadziałało mi nic.
Nie żyjesz.
Ani ognista sól, ani zwykła sól.
Aha, czyli podczas tego huntu trzeba spierdalać po prostu. Nie.
Nie.
To jest specjalny hunt. W opisie było, że on jest to specjalny hunt, typowo, że nie działają ochronki. Aha, czyli jak zamyka nam drzwi, to mimo wszystko spierdalaj.
A, zostawił szafkę wejście. Ale dobrze mówił, zapalił wszystkie światła. O, jest tu za tobą, Polas.
Hunt jest co?
Nie wiem, idzie.
Idzie do ciebie.
No, po mnie.
O kurwa.
Kurwa, to jest łatwe, ja pierdolę, pojebało do chuja.
Nie no kurwa, będzie trzeba... Pierwszy raz nie żyjemy w tej grze. Pierwszy raz. Kurwa, te A!
Przejebane, spierdalaj, spierdalaj,
Goni mnie!
Spierdalaj, ale nie ma hunta, nie?
panie!
Nie, ale kurwa tak podbiegł za mną.
Zrób zdjęcie upiora, trzeba mu zrobić zdjęcie, kurwa.
Podbiegł kurwa mi za plecy.
Zrobiłeś mu zdjęcie?
Nie, bo miałem ciarki na plecach i spierdalałem.
Dobra, trzeba mu zrobić zdjęcie, zrobić upiorowi i ataku ducha. No tak, ale trzeba mu zdjęcie zrobić.
O kurde. Spierdalaj! Jak będzie cię gonił, uciekaj. Run, Forest! Biegaj po chacie, w kółko, w kółko nawet.
Pierdalam!
<laughs>
A! Kurwa!
Dopadł cię?
Tak, ale ochronka mnie ochroniła.
Aha, to może wiesz co, może to na trudnym jest tylko.
No może naprawili wreszcie.
Może...
No weź, bo.
I will catch you, mały skurwysynie. Stawił górę.
Mhm, żeś mi nie uciekł.
O kurwa. Jebłem mu, jebłem mu!
Wash your ass.
Kurwa, nie trafiłem.
Spierdalaj!
Ty, bo jest hunt.
Wiem.
Pierdalam.
Ten specjalny, nie?
Kurwa, słyszę go.
Biegnie za tobą, kurwa.
A! Ty, zadziałała święta sól.
Ja pierdolę, ale że za łatwym zamyka...
O kurwa.
Świeczki zadziałały.
Dobra. Teraz trzeba je zgasić.
No, są trzy zapalone chyba, że chuj.
A.
Dobra, wyszedłem na zewnątrz do tego, do
A ja nie, mnie zagrodził. Kurwa, goni mnie!
Masz ochronkę chyba.
Zdążę, zdążę, spierdol! O.
Zginęłeś?
Nie, jebłem go z srebrną bombą.
To się nie baw z nim wganianego, tylko kurwa zamykaj drzwi.
Ech.
Kurwa, nie strach. Ja pierdolę, ty chuju.
<laughs> Wiedziałem, że się to uda.
Zauważyłem tego drona, kurwa, nie? No, gdzieś do góry po.
Oh, jumpscare. <laughs>